Siemaneczko, moi drodzy. Mamy 13 tydzień już, więc leci. Dzisiaj jest 26 listopad, godzina 10. Właśnie będę jadł swój pierwszy posiłek i będzie to posiłek przedtreningowy. Mogłem sobie tak dłużej pospać dzisiaj, bo mam wolne od pracy, ale na siłownię trzeba iść, więc pokażę Wam mój posiłeczek, suplementację i będziemy zbierać się na siłownię. Dobra, no to mamy posiłek przedtreningowy. Może nie prezentuje się jak te na Instagramach, ale ma być szybko, smacznie i wygodnie. Mamy tutaj 200 gram płatków ryżowych, bo dzisiaj mamy trening nóg, a jak trening nóg, to mamy dzień wysoki, czyli więcej jedzenia. Więc 200 gram płatków ryżowych, 60 gram odżywki białkowej, 140 gram truskawek, do tego wpada jeden banan i wszystko, tak jak mówiłem kiedyś, zalewane wodą, niczym innym. Oczywiście do tego witamina D3, kurkuma, magnez, omega i NAC. No i dobra, ja się zajadam. Makrosy, wszystkie kalorie w podsumowaniu będą na końcu filmu. Ile mi wychodzi makroskładników, ile kalorii. Więc ja się zajadam i widzimy się albo w aucie, albo na siłowni. Zobaczymy. Dobra, zanim pójdziemy jeszcze na trening, to pokażę Wam, co stosuję podczas treningu do wody. Więc mamy kreatynkę. Tutaj aktualnie mam jabłczan, ale tak zazwyczaj to monohydrat używam. Więc taką miareczkę sobie wsypuję. Wsypiemy sobie miareczkę. No tak mniej więcej 5-6 gramów wychodzi. Ogólnie to 20 gram EAA. Na lepszą pompę i regenerację.
Ogólnie używam takiej małej wagi, bo to jest, jak to mówią, precyzyjna waga. Pokazuje bardzo dokładnie, jak widzicie, 15 gram i po przecinku jeszcze. Więc sypię sobie 20 gram. Wyszło więcej, 23, ale to nic. Tarujemy i do tego gram soli. No i tak się prezentuje to, co biorę podczas treningu. Dobra, już jestem w aucie. Trochę czasu dla mnie minęło, dla was to chwilę. Ciśniemy na siłkę. Dzisiaj robimy mocne nogi, czyli taki mały zakres, maksymalny ciężar, jaki mogę wycisnąć i dwójki, czwórki poślad dzisiaj i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jak zwykle wyjdę pewno spompowany, znając życie, więc ciśniemy i widzimy się przy pierwszym ćwiczeniu. No to jesteśmy przy pierwszym ćwiczeniu na siłowni już. Mamy jako pierwsze przysiad ze sztangą. No i w ostatnim tygodniu zrobiłem sobie 140 kg na 6 powtórzeń, dwie serie, a dzisiaj zrobimy sobie, spróbujemy przynajmniej 150 kg, bo ogólnie mam zakres od 3 do 5, więc zrobiłem w tamtym tygodniu 6, to znaczy, że trzeba zwiększyć kilogramy. A co za tym idzie? Trzeba większy wysiłek w to wsadzić, żeby wycisnąć. No, ale spróbujemy. Zobaczycie sobie taki przysiad. Oczywiście z kolorowymi talerzami, więc ja się jeszcze rozgrzewam, bo trzeba dobrze, dobrze dogrzać czwóreczki i nagrywamy sobie pierwszą seryjkę.
Przysiady zrobione. Drugie ćwiczenie. Wykrok bułgarski. Przysiad, jak zwał, tak zwał. Z hantlami. Ostatnio było, nie wiem, na stepie. Miałem nogę jedną. A teraz robimy sobie na ławce. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. O, wiem tyle, że jest ciężej. To lecimy z drugim ćwiczeniem.
Ja hoor. Maakt niet uit waar. Ja. Overal heb je genoeg tackles. Buik op het einde. Nou, ik zou wel voor één bicep oefening zeggen, kies de focus op bicep en prima. Maar wat ik altijd zeg, eigenlijk dubbele bicep vorm wil je nooit hebben. Weet je waarom? Als je echt beseft bent, kun je wel even aan de armen werken, maar dan maar een extra rugoefening. Omdat je biceps doe je heel weinig. Met je borst, met je rug.
Daar moet je veel meer. Dat is gewoon belangrijk.
Dwa kroki zrobione. Chciałem przejść na dwójki, bo mam jeszcze jedno ćwiczenie na czwórki, ale było zajęte. Ale się zwolniło, to zrobimy sobie wypychanie na suwnicy na czwórki. Szerszy rozstaw. Szerszy rozstaw. No i tak samo dwie serie, 5, 8 powtórzeń mam tutaj akurat, więc sobie wypchamy. Jeszcze chciałem wam powiedzieć ogólnie, że nogi to nie są akurat moją najlepszą, najsilniejszą partią, więc od roku czasu niestety są non-stop katowane, ale i tak widzę sporą różnicę, zanim przeszedłem na ten plan mocniejszy, więc przez ten cały rok, o ponad rok, bo we wrześniu zacząłem tamtego roku, a mamy już listopad, koniec listopada, więc nogi trzeba podrównać względem góry, bo górę mi się świetnie, wyśmienicie mi się górę robi, a z nogami jest mega ciężko, ale i tak myślę, że jest dostateczny ciężar, więc bez przedłużania i zobaczycie, jak wypycham.
Kom met hebben. Kom aan. Lekker. Oké, die gaan we doen met mij ook.
Trzy ćwiczenia za nami. Kolejne ćwiczenie to już przechodzimy na dwójki, tak zwane RDL. Martwy ciąg na prostych nogach. Ciężar będziecie widzieć jaki. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No, że jest ciężko. Ogólnie siła nie jest aż taka zaskakująca, ale myślę, że jest spora.
Ale siłą się tu nie przejmuję, bo nie chcę zostać trójboistą czy jakimś tam strongmanem. Tylko tutaj chodzi o kulturystykę, budowanie mięśni i te sprawy, więc to mnie bardziej satysfakcjonuje, interesuje niż budowanie siły. A przy tym, co robię, to myślę, że siła i tak jest spora, nie? No dobra. Żółwik, mordeczki i lecimy dalej.
Oh ja, dat ook.
Ja, dat is wel
Nee, ik heb vorig jaar één keer meegedaan.
Meestal heb jij natuurlijk gewoon je hele fitcrew gewoon bij.
Nee, ja, dat is fotograferen voor mijn story, dus ik vaak zelf daar bijna met
Ja, dat klopt.
Uitbenen. Nou, we gaan gewoon lichter.
Wil jij nu eerst even?
Ja, maar dan moet wat nog lichter in plaats van helemaal vast. Kunnen we niet even een ding dan?
Ja, eerst even de houding goed en zo.
Kolejnym ćwiczeniem, jakie mamy, uginanie nóg leżąc. Póki co dwie serie, ale już słyszałem, że w przyszłym tygodniu będzie w tym dniu po 3 serie wszystkiego, może nie wszystkiego, ale w większości. Więc przy dwóch seriach czuję już mega pompę, jak spinam czwórki to aż bolą, a przy trzech seriach to nogi będą takie, więc jedna taka, dwie takie. Nie mieszczą się w obiektywie, dlatego w styczniu na urlopie nowa kamera wjeżdża prawdopodobnie w 90%, jak dobrze wszystko wyjdzie. Wtedy będą materiały wyraziste, fajne i przyjemne nawet w nagrywaniu dla mnie, bo ta jakość będzie muala, jak to mówi pewna osoba przy kepsach, nie? No. Dobra, ciśniemy. A tutaj wam nagram jedną seryjkę. Po co wam dwie, nie? Nic ciekawego tutaj nie ma. Będę leżał, odpoczywał, znaczy ciężko wyciskał. A się spociłem. Fajnie gorąco na siłowni, bo jak jest gorąco, to człowiek się bardziej poci, pompuje i nic, mniej kontuzji, nie? No, bo jak robisz w zimnym, to szybciej o kontuzję. Dobra, lecę.
Dat vind ik ook wel erg. Maar ook elke keer weer deed, ik dacht ook wel dat ik ja, nu niet meer, weet je wel.
Ja, je hebt echt wel 140 kilo makkelijk. Maar gaat het niet worden, dat weet ik wel.
Kolejnym jakim ćwiczeniem będziemy robić to hip thrusty. Mało osób robi, ale jednak poślady i dwójeczki to bardzo ważna rzecz, żeby pokazać na scenie jak najlepszy tył. Więc zrobimy sobie dwie seryjki, oczywiście standardowo, i później przechodzimy na łydki i to będzie koniec dzisiejszego dnia.
Je hebt dit
Oczywiście, jeśli mówimy o treningu, bo jeszcze wpadną posiłeczki. Zobaczycie sobie, dawno nie widzieliście, więc film przynajmniej z 20, ponad 20 minut może będzie trwał, nie? Bo zauważyłem, że lubicie, jak jest więcej na tym materiale ogólnie niż sam trening. No bo kto mądry ogląda tylko trening, nie? No a tak to z jedzenia zawsze sobie coś podpatrzy, więc ciśniemy.
Ik kom ook wel vaker
8, 12.
Kijk, wat ik dit doe, ik doe
Kijken.
dit heb ik door.
Dat kan ik natuurlijk niet meer.
Ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Bardzo dużo osób olewa, bo jak stwierdzi, że dzisiaj dopiero oliłem czwórki, dwójki, całe nogi fajnie zrobiłem, to łydek nie muszę robić, bo zrobiły się w międzyczasie. No nie, to tak nie działa. To jest osobny mięsień, który należy wykonać prawidłowo w dany sposób.
Ogólnie technik maszyn i sposobów na łydki jest bardzo dużo. Ja mam akurat, lubię maszynę siedząc na łydy i to mi najbardziej podpasowuje, więc sobie ćwiczę na tym i też dwie serie mocne mam od 5 do 8 powtórzeń, więc sobie ciśniemy i pamiętajcie, co trening róbcie łydki, co trening nóg oczywiście, nie w każdym treningu, tylko jak macie nogi, zróbcie te łydki. 2, 3, 2, 3 serie, 4, 5, pomachać, dopiąć, spiąć, a obiecuję i gwarantuję, że na następny dzień będziecie czuć. Więc lecimy. No to moi drodzy, kochani widzowie, już jestem po treningu. Fajnie. Słoneczko mnie tam świeci. Nie jest ciepło, ale jak słońce świeci, to od razu jest inaczej. Wiadomo, prawie grudzień, zima, ale jak słoneczko poświeci, to jest super. No, ogólnie powolutku do przodu, oczywiście, jak to się mówi. Kulturystyka, że tak powiem, na kanale w Polsce, na świecie nie jest aż tak popularna, więc na YouTubie wiadomo, ludzie wolą oglądać te inne śmieszne rzeczy. Oczywiście, ja też takie oglądam, ale jakieś kanały z siłownią, z kulturystyką też lubię obejrzeć i mam nadzieję, im więcej osób będzie nagrywało na YouTube'a, tym będzie bardziej się rozszerzać kulturystyka na całym świecie i myślę, że dużo osób zdecyduje, zachęci się, że tak powiem, do pójścia na siłownię po ćwiczenia i zobaczą, że to nie jest takie głupie, że fajnie jest jednak trochę, że tak powiem, zrelaksować się i wyłączyć głowę, chociaż na tą godzinkę, półtorej, nie? No dobra, ciśniemy odpoczywać, bo za godzinkę, półtorej posiłeczek potreningowy. Trzymajcie się. Posiłek potreningowy.
Cała miska ryżu. Jest dokładnie 200 gram ryżu, 250 gram kury i pół szklanej butelki pasaty. No i z warzyw kapusta kiszona. I tak jak mówiłem, cały dzień bez tłuszczy dzisiaj. Więcej węgli, białka tyle samo i dodatek jako pasata. Jeszcze bym zapomniał, do każdego posiłku owoc. Wezmę sobie gruszkę, zjem teraz. Posiłek numer 3, ale powiedzie hola hola. Jak taki posiłek już nagrywałeś? O nie, nie, nie. To jest posiłek numer 3, wyglądający jak posiłek numer 2, ale tu jest różnica. Tu jest 150 gram ryżu, a tam było 200. A tak to niczym się nie różni. Pasata, 250 kury, tu se dałem dwa ogórki kiszone, kapustka zostaje i oczywiście banan jeszcze do tego. I tak się prezentuje. Trzeci posiłek, jeszcze dwa przede mną. No dobra, mamy posiłeczek numer 4. Bardzo szybki posiłek. Najszybszy z tych wszystkich. Zwykłe płatki cornflakes, 150 gram, 60 gram odżywki białkowej. Oczywiście te odżywki smakowe mam różnego smaku, o różnym smaku. I nic więcej tutaj nie ma. Zalałem tylko tą wodą lekko zagotowaną, że tak powiem. I to tyle. Nadal bez tłuszczu oczywiście. Same białko, same węgle. A po poprzednim posiłku wziąłem sobie gastro, enzymy trawienne, ponieważ no było mi ciężko i zgłodniałem, więc mamy czwarty posiłek i za 2 godzinki jakoś ostatni kolacyjka i do spania. No i mamy ostatni posiłek, prawie 23 na budziku. Około 150-200 gram pomidorków. Tak staram się warzyw dawać od 150 do 200. Mam 5 posiłków, 3 posiłki na słono z warzywami, 2 posiłki na słodko. Do tego 5 całych, no nie całych, 5 jaj, białek, żółtka wywaliłem, 200 gram chleba tostowego, Probiotyk, już Wam wspominałem o nim. Witamina C, magnez i ashwagandha. Ashwagandha, bardzo dobry suplement, uspokaja, chillerka, zero stresu. No dobra, to ja Wam nagrywam zakończenie, a jeszcze ketchup oczywiście. Dobra, widzieliście mój cały dzień dzisiaj. Nowy trening był, jedzenie w sumie to co było. Tutaj zaraz Wam pokażę cały dzień z jedzenia, jak to wyszło makroskładnikowo i kalorii ile. Zobaczycie, ile sobie w taki dzień wysoki jem.